Zaraz zobaczymy jakiś skład. O, jak nastrojowo.
Pociąg Intercity Siemiradzki do stacji Wrocław Główny odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Pociąg Intercity Siemiradzki do stacji Wrocław Główny odjedzie z toru.
Siemiradzki, nie nagrywałam nigdy tego pociągu, więc jest okazja.
Szanowni Państwo, przypominamy o niepozostawianiu bagażu bez nadzoru. Ze względów bezpieczeństwa każdy taki bagaż może zostać usunięty, zniszczony na koszt właściciela. Dla swojego bezpieczeństwa, jeśli widzisz porzucony bagaż lub jesteś świadkiem podejrzanego zachowania,
O, witam, witam, obiecałam, jestem. O, jakie nastrojowe, zobaczcie światło.
powiadom ochronę dworca lub Straż Ochrony Kolei, telefon 7755 415 38.
Zaraz wam pokażę jeszcze. To jest Siemiradzki, Przemyśl, Wrocław. Co Bartek tam się stało? Witam wszystkich. Ja już wracam do domku po podróży w Śnieżce.
To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended luggage, please report it to the security service or call the emergency number 22 474 0000.
O! Opole. Zobaczcie koleje opolskie. Pociąg stoi sobie na bocznicy. A teraz ja. Tak jak mówiłam, jeszcze pokazałam wam to.
Інформація про безкоштовний проїзд громадян України в поїздах окремих перевізників надається пунктам відправлення та пасажирської інформації.
A o co chodzi? O co chodzi, Bartek? Siemiradzki. Teraz mogę jeszcze pokazać dworzec, bo wszyscy się rozeszli. Halnego nie widziałam właśnie. Arkadiusz, cześć, cześć. Zobaczcie, Siemiradzki. A, w ogóle wyczyszczę sobie tą stronę, to będzie lepiej widać. Nie wiem dlaczego, bo ja naprawdę pierwszy raz widzę. O, odjeżdża. Takie ciemne światło, widziałeś?
Takie neony niebieskie.
No właśnie. Tak, że tak nie ma tego takiego światła ostrego. W tym wagonie można jechać, tak? Siemiradzki odjechał z Opola. Teraz trochę lampy rozmazują w telefonie.
Ginder jakiś wpisuje tutaj komentarze takie. Mateusz jest zawsze.
To jest stały widz.
Tak, tak. Arkadiusz Kanczurzewski też. No my teraz co będzie? Jeszcze coś jedzie?
Śnieżka.
Tak, a Śnieżkę też nagram, a tutaj będzie coś jeszcze, bo ludzie stoją. 20 osób, mam nadzieję, że przyjdzie ze 100 jeszcze. No na taki live kolejowy to już musi być dużo. Śnieżka to już powoli bliżej Opola niż Wrocławia oddala się, czyli będzie bliżej ciebie. Tak, ma być za 20 minut. No, za 20 minut.
No, 15-20 minut.
O.
Pociąg Regio ze stacji Racibórz do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg Regio ze stacji Racibórz do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Tutaj przejedzie. Zobaczymy Regio. Śnieżka tutaj, tak zrobili już pierwszy peron, tak.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A tamte perony jeszcze zamknięte chyba są, bo nie da się, nie wiem jak tam przejść. Regio, czyli dużo jest do Wrocławia połączeń, bardzo dużo, nie?
Mhm.
To muszę tą gumę tutaj.
W sumie chyba każdy pociąg jedzie przez Opole. Czy większość.
No, do Wrocławia, no, tak, tak.
Do Wrocławia, no, z Warszawy do Wrocławia.
A Jacek, jesteś z Opola? Na razie to wezmę na siebie. Jesteś Jacek z Opola? Bo coś mówiłeś, że miałeś wpaść. Czyli co, 19 już? No bo no to akurat. To teraz jeszcze pociąg wiedzie Regio. Chyba lubię najbardziej we Wrocławiu stać na dworcu.
W ogóle Wrocław Główny jest chyba najlepszy.
Mhm. I jeszcze mogłabym... No dużo jest tych dworców we Wrocławiu, więc można było... Znaczy to są takie mniejsze, nie? No ten Świebodzki to miało tam coś jeździć. Jeździ, nie wiesz?
<laughs> Jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie. Czy tam miało coś właśnie... Połączenie jedno być ze Świebodzkiego, ale ja nie widzę. Wydaje mi się, że będzie...
Tam chyba nic nie robią.
Ale w ogóle będzie ciężko, bo to tam...
To nie jest ani centrum, ani...
Znaczy to jest takie...
Znaczy, no wiem, że...
Może być centrum trochę, nie? Czy nie?
No.
Takie właśnie jak na rynek, blisko rynku jest, nie? No co, nie jedzie to... A jedzie, bo już światła palą. Jedzie, jedzie, jedzie.
Jedzie, jedzie.
Jakoś słabo.
Światło zrobiło.
Światło odbija? No właśnie, światło. Mhm. Kurczę, słabo jakoś, nie? Oj.
Regio jest. Słabo widać. Te światła odbijają.
Pociąg Regio do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
Do brzegu jeszcze bym pojechała.
Pociąg Regio do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
To znaczy już byłam dużo razy też przejazdem.
Prosimy zachować ostrożność
Stoimy.
Tak, tak.
i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pokażę z bliska.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
No nie wiem, co mam takie zamazane.
Uwagą dla rowerów.
Teraz może lepiej będzie. Polregio. I tak czysty.
W sumie nigdy nie jechałam tym pociągiem.
Nie?
Nie.
Znaczy Polregio jechałam ze trzy razy, ze trzy razy w życiu.
Ja, no to firmą.
Jedzie chyba, nie wiem czy na tamten peron, co? Co to jedzie?
A chyba na tamtą.
Ale nie zapowiadali. Bo tak naprawdę jeszcze perony są z tamtej strony. Tak jak na przykład z Warszawy to przyjeżdża też tam, na tamten peron. Zobaczymy.
A nie, on tutaj staje chyba.
Tutaj wjeżdża.
Chyba na postój. Albo już skończył bieg i chyba...
Aha. W ciągu dnia nagram ten dworzec, więc zobaczycie wszystkie zakamarki. No takie może nie wszystkie, bo nie można przejść na te perony. Bo one są jeszcze chyba w remoncie albo tam nie wiem dokładnie. Ale postaram się w ciągu dnia nagrać takie zakamarki, co się uda. Tak naprawdę to Opole, to już mówiłam na jakimś, znaczy tu na filmie jak nagrywałam, że Opole to jest jedno z miast najstarszych w Polsce. Tak samo dworzec. Pusto się zrobiło, więc nie będzie chyba teraz, tylko będzie ten pociąg do Warszawy, tak? A później będzie do Wrocławia.
Jeszcze ma być 19:18. Polregio.
Polregio. Wrocławia? Nie chyba.
Nie, Kędzierzyn, Koźle.
Kędzierzyn. Zrobili już pierwszy peron tutaj. Aha, bo mi się tutaj nie przesuwają komentarze, muszę przełączyć. Widzisz, nie widać.
Top chat, o. Nie ma psów w Polregio? Nie ma. W tym Kamieńczyku to jest. Nie ma pociągów w Opolu, już dwa pojechały, to i tak dobrze. Nie no, są jeszcze.
Jeszcze będzie jeden jechał.
Jeszcze jeden będzie jechał i na tym zakończę live'a i jutro może zrobię też, a jutro może zrobię wcześniej live'a, też na dworcu, ale zobaczę, czy jutro zrobię. Postaram się, no myślę, że zrobię, bo jutro w sumie niedziela, to przydałoby się. O, odjeżdża. Opole, mam taki zaszczyt, bardzo lubię Opole.
Tu stare są jeszcze te.
Te pragotrony, te wyświetlacze, tak.
Tak.
No jeszcze jest w niektórych miastach. Ogólnie chyba jeszcze było na zachodniej, a nie, już pościągali, chyba już są te nowe. Do Opola to też mam taki sentyment, bo jednak, no może nie Dolny Śląsk, ale blisko Wrocławia i no fajne też miasto.
I przypomina Wrocław tutaj.
Bardzo przypomina. Mhm. Tak, jak szłam po rynku teraz, pierwszy raz byłam na rynku, bo ogólnie po Opolu to jeździłam samochodem, przyjeżdżałam. Na rynku nie byłam, bo na rynek to nie można wjechać. No to bardzo przypomina Wrocław. Te kamienice. Dzisiaj było w ogóle...
I na środku urząd miasta jak ratusz we Wrocławiu.
No, tak, tak. I ten koń, ja tego konia to zauważyłam dopiero później. Mówię, umówiłyśmy się przy koniu, ale patrzę, koń z balonikiem, nie? Ludzie szli to przy którym koniu, a ci ludzie dookoła chodzili, to ja, ale <laughs> znalazłyśmy się, nie? Przy tym koniu. Fajny dworzec w Opolu, w ogóle Opole. Byłam na Opolu, mam tam hotel Opole Wschodnie jeszcze. Opole Wschodnie, no i tam zachodnie też. U nas w Bielsku Białej cały czas jest stara tablica. Mam. Powiedz, z jakiego powodu mnie blokujesz? Nie wiem, Dariusz, czy to do mnie piszesz, czy, bo nie rozumiem pytania. Zachowujesz się jak jakieś małe dziecko, nie rozumiem w ogóle. Nikogo nie blokowałam w ogóle. Wyczółkowski 180 minut plus.
To 3 godziny?
Opóźnienie?
Siemiradzkim był Kamil. Jakubik, cześć. I Dariusz to tak pisze co sekundę, czego mnie blokujesz, tylko nie wiem, czy to do mnie, bo ja nikogo nie blokuję i tak w kółko już to się nudne robi, naprawdę. Pisz konkretnie. Piotr, Pawlus, witam. Kamil, cześć. Kamil, drugi Kamil. Kamil Kolbus i Kamil Polregio. A już jesteś w Polregio. Słuchajcie, no to będzie, o której miał być? Już miał przyjechać, bo
A to może to nie był, bo teraz nie ma ludzi, chociaż przychodzą.
mógł to być ten, ale wiesz co?
A to wcześniej by przyjechał? Nie, chyba. No na rozpisce pisze 18 po.
No właśnie.
A jest która?
20 i tak musimy przejść na inny peron. 45 osób, super. Dużo osób. Kuba Tyczyński. Słuchaj, Dariusz, nie wiem, naprawdę to nie jest temat do tego live'a, żebym, nie wiem, z tobą wyjaśniała, bo nie mam nic do wyjaśniania. Jak ci, Dariusz, nie pasuje, już wcześniej też pisałeś, ja nie rozumiem, o co ci chodzi, bo ja tylko czytam komentarze i nie wiem naprawdę, Dariusz. Mikołaj, cześć, Beata. Się tak przejmować tymi wpisami, to... Dariusz, obrażałeś mnie, to zablokowałam cię. Jak będziesz mnie obrażał, to cię zablokuję i tyle. Każdego blokuję, jeżeli ktoś nie potrafi się zachować. Poza tym to zresztą YouTube i tak blokuje, nie tylko ja. Coś pustki. <laughs> Pustki te. Śnieżka 5 minut ma opóźnienia. 46. Ja bym jeszcze, znaczy chyba już później pociągów to nie ma, nie? Przed 8. Nie, to już. Jutro będzie live, słuchajcie, łapki zostawcie i tak dalej, dla zasięgów. Jutro zrobię live'a z Opola i tak, znaczy pewnie też wieczorkiem.
Będzie lepiej widać. O.
Ale może zobaczę zresztą, może nawet w dzień zobaczę. A jak nie, to mniej więcej o tej porze, po 18 o na przykład zrobię. 46 osób, szkoda kończyć, ale ja tylko chciałam wam te pociągi pokazać. Już nie ma zresztą żadnych pociągów jeszcze. Tak jak dworzec wygląda. Ja w 4K nagram, to będzie fajniejsze.
4K niż z telefonu. Więc nie ma co jakby długo robić live'a, bo to nagram w 4K, będzie ładniejsze. W tygodniu Wam pokażę. Zobaczmy peron czwarty, bo tutaj już nic nie będzie. Fajnie w ogóle, że znowu prawie 50 osób. W ogóle Opole jest fajne. Podoba mi się. Na pewno nie jestem tutaj ostatni raz. 23.
Pociąg Intercity Śnieżka ze stacji Kudowa Zdrój Szklarska Poręba Główna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Lubliniec Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Pociąg Intercity Śnieżka ze stacji Kudowa Zdrój Szklarska Poręba Główna do stacji Warszawa przez stację Lubliniec Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym.
To zapraszam na jutro, także trzymajcie się. Ja nie wyjeżdżam jeszcze, jestem jeszcze w Opolu. Także trzymajcie się, pa.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Bo tutaj już chcę nagrać w 4K.
Wagony numer 6, 7, 8 znajdują się na początku składu. Wagony numer 9, 10, 11, 12 znajdują się w środku składu.
Także dużo jest osób.
Wagony numer 13, 14, 15, 16 znajdują się na końcu składu.
Pa, pa, pa.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer